Witam, czy mogę z, panie, z panem przeprowadzić wywiad?
Oczywiście po takiej emocjonującej walce, jaką dzisiaj stoczyliście, jak najbardziej, jeśli macie tylko siłę.
Dobrze. To ile pan, ile pan lat już organizuje te rozgrywki paintballa?
No, to już jest szmat czasu. dwa tysiące dziewiąty rok, około czternaście lat temu zacząłem pierwsze rozgrywki. Około trzynaście tysięcy ludzi przewinęło się przez nasz teren, także bardzo, bardzo dużo fajnych ludzi, takich jak wy zresztą poznałem.
O.
Także pa- praca i pasja, między tym mogę postawić znak równości.
No. To właśnie takie pasje są najlepsze, na których jeszcze można dodatkowo zarobić.
Zdecydowanie tak, bo wtedy je człowiek organizuje autentycznie, prawda?
No.
Czyli nie robi czegoś za karę tylko dla pieniędzy, tylko je bardzo lubi, z uśmiechem na twarzy, z wielkim potencjałem.
Tak. Skąd pan bierze broń? Kupuje prywatnie, czy ma jakieś jakby umowy z jakąś firmą?
Broń. Broń, nie można tego nazwać bronią, z tego względu, że marker przypomina z, z, rzeczywiście e, o te karabinki, markery, tak.
Tak, ale chodzi mi o te, no. Tak.
Markery są nabywane w sklepach specjalistycznych, które się tym specjalizują. Każdy karabinek, każda maska ma swój atest, każdy karabinek jest ustawiony na bezpieczną prędkość wylotową kulki, czyli około dziewięćdziesiąt metrów na sekundę. Kulki również są atestowane.
Dobrze. To ostatnie pytanie. Nie, jak panu idzie interes w zimę?
No właśnie widzisz, z tą zimą to jest tak, że zimę mam dla odpoczynku, a w związku z tym, że też zajmuję się treningiem mentalnym, nie wiem, czy wiecie, co to jest, to jest taki trening siły psychicznej, można to tak wytrenować jak i mięśnie na siłowni, więc wtedy więcej czasu poświęcam na trenowanie innych ludzi. Natomiast jeżeli przychodzi ciepło, tak jak teraz, wtedy przez ten sezon ciepły jest więcej strzelanek, mniej treningów i to też się tak fajnie równoważy.
Mhm. To dobrze, dziękuję za wywiad.
Bardzo dziękuję. <laughs>